Najpierw myślałam sobie, kim ja jestem. Czy ja jestem milionerką, żeby zacząć doradzać ludziom, jak powinni ogarniać swoje przychody i wydatki, swój domowy budżet miesięczny? Ale później pomyślałam sobie, kto jak nie ja zrozumie lepiej osobę, która boryka się z comiesięcznym dopinaniem budżetu. Ja byłam w sytuacji, kiedy miałam ogromne długi, kiedy mieliśmy jedną wypłatę. Byłam też w sytuacji, kiedy przez rok nie mieliśmy żadnego przychodu. Jednak udało nam się wyjść z kłopotów i żyjemy w finansowej wolności od bardzo wielu lat. Od 15 lat nie zarobiłam żadnych pieniędzy. Adam jest jedynym żywicielem rodziny. Ja zajmuję się domem i dziećmi. Niczego nam nie brakuje i nie mamy żadnych rat, żadnych kredytów, żadnych zobowiązań, leasingów i tych spraw. Więc myślę, że mogę być bardzo dobrą inspiracją dla osób, które borykają się z jakimiś finansowymi potrzebami lub które po prostu chcą ogarnąć jeszcze lepiej domowy budżet. Ja jestem mamą czwórki dzieci w edukacji domowej i tak jak wspomniałam, Adam jest jedynym żywicielem rodziny. Mam ze sobą laptop i pokażę Wam, jak u nas wyglądają przychody i wydatki, jak je planujemy i co z tego wynika. Również dlatego nagrywam ten filmik, ponieważ zrobiłam ankietę na Facebooku i okazuje się, że większość z Was jest zainteresowana właśnie finansami i ogarnianiem pieniędzy. No i statystyki Facebooka wyraźnie, przepraszam, statystyki YouTube'a wyraźnie pokazują, że najwięcej subskrybentów kanał Przytulny Minimalizm zyskał wtedy, kiedy właśnie mówiłam o tym, jak przez rok nie mieliśmy wypłaty i niczego nam nie brakowało, dlaczego minimalizm się opłaca lub jak spłaciliśmy 500 000 długów w jeden rok. Więc nabrałam odwagi i oto dzisiaj jestem. Pokażę Wam, jak to u nas wygląda. Więc spójrzcie na mój ekran. Już zaczynam nagrywać. Zrobiłam taką oto tabelę, gdzie tu na niebiesko są tylko trzy przychody i są to przychody z Adama Business to Business firmy z 800 plus, na czwórkę dzieci to będzie 3200, plus mamy przychód z odsetek z konta oszczędnościowego. I zarówno ta kwota business to business różni się w zależności od miesiąca, jak i ta o odsetkach różni się, ponieważ zależy, ile mamy na koncie oszczędnościowym oraz jak dobrze to konto oszczędnościowe zarabia. Ponadto Co chciałam powiedzieć? Ta kwota business to business to już jest kwota po odliczeniu kosztów księgowości, ZUS-u, składek zdrowotnych, emerytalnych, rentowych i wszystkich innych oraz do Urzędu Skarbowego. Więc to jest taka jakby kwota netto, którą zarobił mój mąż i która jest dla nas. I teraz zobaczcie. Wiele osób mądrzejszych od nas mówi, że wydatki na mieszkanie, prąd, gaz, ścieki, śmieci, woda, telefon, czyli na dom, na mieszkanie generalnie, powinny być mniejsze niż 30%. Nam się to udaje, u nas to stanowi 26%, przy czym za samo mieszkanie, za wynajem płacimy 18% naszych miesięcznych przychodów. Oczywiście za prąd, gaz i wodę możemy płacić raz więcej, raz mniej. Za wodę zapłacimy więcej latem, bo mamy basen. Oczywiście za gaz mnóstwo płacimy za zimę, natomiast prawie nic w lato. Ale generalnie biorąc za przykład chyba listopad, wyszło mi, że tych wydatków miesięcznie jest 26%. Później mamy paliwo, serwis samochodu, ubezpieczenie samochodu i myjnie. I to stanowi około 6%. Ja myślę, że nie doszacowałam tutaj teraz, ponieważ jest grudzień, będziemy jechać na święta, Adam będzie 2 razy w miesiącu w Warszawie, ja też będę w Warszawie na egzaminach z dziećmi, więc myślę, że w tym miesiącu będzie tu więcej, ale około 6% miesięcznie wydajemy na te samochodowe wydatki. Dalej jest jedzenie, drogerie, apteka, zdrowie, dentysta, ubrania, buty 26%. Przy czym w miarę stała jest ta kwota na jedzenie i jest to około 23% naszych przychodów. I chcę tutaj powiedzieć, że lubimy wypłacać tę kwotę na żywność w gotówce. Więc dostaję na początku miesiąca gotówkę na cały miesiąc, dzielę sobie na 4 koperty, 4 kubki, czy 4 słoiczki, czy coś tam. I noszę w portfelu tą 1/4 tej kwoty i płacę gotówką w sklepach za żywność. To jest bardzo wygodne i dzięki temu nie mamy 100 stron billingu z konta, z wyciągu z konta. I lepiej tak mi to unaocznia, ile wydaję, czy zakupy były droższe w tym tygodniu, czy w tamtym i łatwiej mi dostrzec, dlaczego były droższe w tamtym tygodniu lub w tym. Myślę, że to dużo mnie nauczyło, płacenie gotówką za żywność.
Na drogerię wydajemy niewiele, ale wiadomo, papier toaletowy trzeba mieć, jakieś mydło, szampon i te sprawy. W aptece zazwyczaj niewiele wydajemy, zazwyczaj jest to jakieś 1% całych przychodów. Do lekarzy na razie nie chodzimy, na dentystę wydajemy tak zazwyczaj raz do roku jakieś większe kwoty, ponieważ za same przeglądy zapłaciliśmy chyba we wrześniu 1000 zł za wszystkie dzieci i wszystkich dorosłych. No ale tutaj co miesiąc odkładamy jakąś kwotę i jeśli jej nie wydamy, to ją wrzucamy na oszczędności i ona po prostu zarabia. No, tak to jest u nas. Tutaj być może też nie doszacowałam w tym miesiącu, ale myślę, że doszacowałam. 6% wydajemy na prezenty, urodziny, edukację, dom, kieszonkowe dzieci i rozrywkę. I chcę Wam zwrócić uwagę na ten wiersz rozrywka. Więc my planujemy, ile wydamy na Amazon Prime, na te wszystkie filmy, na to, ile razy pójdziemy do restauracji, czy w ogóle chcemy, czy planujemy jakieś kino, czy jakieś takie rzeczy, które wcale nie są niezbędne do życia, ale jednak bukujemy sobie tą kwotę pewną i bez żadnego poczucia winy wydajemy ją. Co miesiąc zapewniamy sobie jakąś pulę pieniędzy na junk food i na takie różne rzeczy. Nie myślimy o tym, jak płacimy za coś z tej kategorii, że ojej, może nie powinnam, może bym odłożyła więcej na oszczędności, na budowę domu czy na coś. Nie, my mamy tą kwotę zafiksowaną i bez żadnego poczucia winy wydajemy te pieniądze. I ostatnia kwota bardzo fajna, znaczy ostatnie dwie kwoty. Królestwo. I co to oznacza? Co miesiąc przeznaczamy pewną kwotę na pomoc jakiejś samotnej matce lub ojcowi, lub jakieś dzieci, które są biedne i głodne gdzieś w krajach trzeciego świata, lub jakieś cele charytatywne. Często jest to po prostu lokalny kościół, do którego należymy, albo nie taki lokalny. Generalnie ja i mąż tej kwoty nie przeznaczamy na jakieś pozarządowe instytucje charytatywne, które mogą być uczciwe, a które mogą być też nieuczciwe i o których za bardzo nie wiemy. My się poruszamy w takim świecie chrześcijańskim, gdzie zawsze łatwo jest nam spotkać człowieka, jakiegoś misjonarza, który zajmuje się jakąś taką funkcją i potrzebuje pieniędzy na jakieś cele charytatywne i my możemy mu ufać. Zazwyczaj znamy tego człowieka, wiemy dokładnie, gdzie te pieniądze trafią i że nie będą zmarnowane. Więc tak mamy.
I w tej niebieskiej, jasnej kolumience, znaczy wierszu, ups, przepraszam, są też oszczędności na dom. My teraz nie inwestujemy w inne rzeczy, ponieważ zbieramy gotówkę na swoją nieruchomość. I te dwie kwoty stanowią 36% wszystkich naszych przychodów. Więc całkiem nieźle, biorąc pod uwagę, że jest to więcej niż koszty, które teraz mamy na mieszkanie, możemy tę większą część odłożyć, więc myślę, że nasz budżet wygląda naprawdę całkiem nieźle. Więc tu w tej kolumnie mamy zaplanowane jakieś tam kwoty i wpisujemy sobie jakieś tam kwoty. Później wpisujemy, ile wydaliśmy faktycznie, no bo na przykład na paliwo możemy zaplanować 600 zł, a wydać 800, ponieważ pojedziemy na Podlasie, czy do Warszawy, czy gdzieś tam. I generalnie później sumujemy te wszystkie koszty zaplanowane i faktyczne i sumujemy je do F29, czyli tu. Dotąd jest suma i to jest jakaś tam sumka razem z tym i tym, ale jak wiadomo, królestwa i oszczędności na dom nie uznajemy jako koszt, tylko raczej coś, za co możemy być wdzięczni i dla nas to jest przychód lub inwestycja, więc mamy też tą drugą kwotę tutaj i ta kwota liczy tylko te koszty, które są konieczne lub nie tak bardzo konieczne do poniesienia, ale nie liczy o tego tutaj, które tak naprawdę jest dla nas błogosławieństwem. Ok, myślę, że możemy się zbliżać do końca, ale chciałabym jeszcze powiedzieć o tym ważnym dziale. Więc na początku każdego finansowego naszego miesiąca sprawdzamy stan środków na początku miesiąca i jest to jakaś kwota A. I sumujemy, ile mamy oszczędności na rachunku oszczędnościowym, ile mamy gotówki w portfelach łącznie, jako mąż i żona, i ile na rachunku oszczędnościowo-rozliczeniowym zostało. Więc liczymy co do złotówki, ile mamy tych pieniędzy w przestworzach i w portfelu. I na koniec miesiąca finansowego robimy to samo, czyli patrzymy, ile mamy w portfelu, ile mamy na oszczędnościach i ile mamy na ROR. I dzięki temu jeszcze dokładniej możemy dopiąć ten miesiąc. To znaczy czasami tutaj jakaś tam kwota w zaplanowanych i faktycznych gdzieś tam odbiega w tych sumach gdzieś wydatków, ale później się okazuje, że i na przykład okazuje się, że brakuje 1000 zł, że gdzie one mogą być, czy gdzieś zginęły, czy nie. Ale jeżeli pogrzebiemy sobie w portfelach i zobaczymy na rorach i co miesiąc znamy tę kwotę B, jak zaczynamy miesiąc i na następny miesiąc ta kwota B będzie dla nas kwotą A, to wtedy naprawdę, naprawdę bardzo dokładnie wiemy, gdzie każdy grosz poszedł i czy coś nam zniknęło. Jak wiadomo, czasem nam coś znika, czasem czegoś nie zapisaliśmy, czasem nam coś umknęło, ale generalnie jest to bardzo, bardzo dokładny arkusz kalkulacyjny w naszym domu. Prowadzimy go co miesiąc. Dodatkowo powiem Wam, że mamy też arkusz oszczędności i pomimo, że mamy wyciągi z kont, to jednak mamy arkusz oszczędności, gdzie co miesiąc patrzymy, czy coś wyjęliśmy. Jak kupiliśmy działkę, to wyjęliśmy znaczną sumę, czy coś dołożyliśmy, ile dołożyliśmy. Mamy też dział arkusz emerytura, arkusz na firmę naszą inżynierską i arkusz na dom. I słuchajcie, mam do Was pytanie. Tej wiosny zamierzamy zacząć budować dom i znając mojego męża i to, jak jest skrupulatny i jak jest dokładny, to będziemy wiedzieli dokładnie co do 100 zł, ile kosztowała nasza budowa domu. Kupiliśmy działkę, zapisaliśmy koszty, gdzie musieliśmy podbić cenę działki, pomimo że byliśmy jedynymi aukcjonariuszami. Zapisaliśmy, ile wydaliśmy na mapy geodezyjne, zapisaliśmy, ile wydaliśmy na jakieś tam zdobycie potrzebnych dokumentów do budowy. Zapisaliśmy w tym arkuszu nawet, że wydaliśmy na piłę motorową, na rękawice i na jakiś tam sznurek do mierzenia, do odgradzania działki, do oznaczania działki. Więc jesteśmy mega, mega dokładni i chcę, abyście dali mi znać, czy będziecie zainteresowani budową domu. Czy chcecie, żebyśmy Wam pokazywali etapy i mówili dokładnie, co nam poszło dobrze, co nam poszło źle i ile na to wydaliśmy, czy też może raczej powinnam założyć osobny kanał na YouTubie poświęcony tylko temu. Bardzo dziękuję, że mnie dzisiaj wysłuchaliście. Bardzo tęskniłam za tym, aby nagrać ten odcinek i poświęciłam dzisiaj czas z rodziną, aby być tutaj z Wami i móc to nagrać. Mam nadzieję, że komuś się to przyda. I słuchajcie, na koniec chcę Wam powiedzieć, miejcie nadzieję, bierzcie życie za rogi, a już na pewno bierzcie finanse za rogi. Jeśli nam się udało wyjść z gigantycznych długów i ze strasznej głupoty, zmądrzeć i zbudować swoje jakieś bogactwo, jakiś dobry, dobry stan materialny, to Wam też się uda. Dlaczego nie? Wierzę, że Wam się uda. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Pa!